Jednym z najczęściej e, słyszanych argumentów zwolenników panowania burżuazji jest to, że może i ten socjalizm dobrze brzmi teoretycznie, ale jak przyjdzie w praktyce co do czego, no to on już okazuje się być słaby i działać generalnie gorzej niż kapitalizm. E, moi, moje dzisiejsze wystąpienie ma na celu, pomimo iż mam pewne swoje oczywiście określone poglądy w tej dziedzinie, w miarę obiektywne sprawdzenie tego stwierdzenia, czy jest ono rzeczywiście prawdziwe. W swojej pracy bazowałem na przeróżnych źródłach, zarówno zachodnich ekonomistów, jak i pewnych źródłach radzieckich, jak i na bazie współczesnych ekonomistów rosyjskich, a więc generalnie szeroki pogląd także zarówno tych, powiedzmy, prokomunistycznych, jak i antykomunistycznych, jak i neutralnych. A więc e, bolszewicy przejmują władzę w kraju bardzo, jak już wspomniano, zacofanym. E, w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, w przededniu pierwszej wojny światowej, poziom uprzemysłowienia Rosji był niższy niż poziom uprzemysłowienia Wielkiej Brytanii w tysiąc osiemset trzydziestym roku. A w stosunku do Stanów Zjednoczonych wielkość produkcji przemysłowej na głowę jest kilkanaście razy mniejsza. Ale w latach dwudziestych zacofanie się jedynie powiększa, ze względu na to, że w Rosji po pierwszej wojnie światowej mieliśmy przede wszystkim jeszcze bardziej wyniszczającą wojnę domową. A więc w tym momencie, kiedy Zachód się już odbudowywał i ogólnie świat kapitalistyczny, Rosja spadła do najniższego poziomu. To też e, lata dwudzieste starczyły e, Związkowi Radzieckiemu jedynie na przywrócenie przedwojennego poziomu gospodarki, podczas gdy w krajach kapitalistycznych poczyniono znaczny postęp. Lata dwudzieste były uznawane za bardzo, jak na standardy tego systemu, udane. To też zacofanie się jedynie powiększyło. E, I pod koniec lat dwudziestych choćby taka malutka Szwajcaria produkowała więcej energii elektrycznej niż cały Wielki Związek Radziecki. Ale jeszcze bardziej uderzające jest zacofanie technologiczne. Otóż w krajach, dobrze rozwiniętych krajach zachodnich gospodarka opierała się przede wszystkim o szeroko zakrojoną mechanizację. Konsumpcja energii mechanicznej pochodziła głównie z pracy maszyn. Jeśli chodzi o udział tej pochodzącej z pracy mięśni ludzkich i zwierzęcych, to w Wielkiej Brytanii było to pięć procent, w Stanach Zjednoczonych dziesięć procent. A jak myślicie, ile było to wtedy w Związku Radzieckim?
Mniej.
Więcej.
Dziewięćdziesiąt.
Aż tak źle nie było, ale generalnie było bardzo źle. Około siedemdziesiąt procent. Około siedemdziesiąt procent. Natomiast moim zdaniem najbardziej dobitną statystyką jest ta, jako że plony średnie, jakie przypadały na hektar w gospodarstwach chłopskich, były takie, jakie ostatnio w Anglii widziano, w, uwaga, uwaga, w trzynastym wieku.
Dobrze, i w tym momencie, kiedy kraj już się odbudował, rządzący Związkiem Radzieckim komuniści w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku planują porzucić państwowo-kapitalistyczny model N E P u i po raz pierwszy wprowadzić w życie gospodarkę socjalistyczną. Jako że główną podstawą bogactwa rozwiniętych państw kapitalistycznych była siła ich przemysłu ciężkiego, no to głównym probierzem skuteczności nowo wprowadzonej gospodarki socjalistycznej jest to, czy, czy jest ona w stanie zapewnić szybki wzrost produkcji przemysłowej. Czy ten cel, jaki postawili sobie bolszewicy, czyli możliwie jak najszybsze awansowanie swojego kraju do grona państw uprzemysłowionych, stanowiących wówczas jedynie jedną piątą świata, uda się. Czy to się uda? I tak, to się udaje. Średnioroczny wzrost produkcji przemysłowej w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem trzydzieści siedem wynosi około piętnaście procent rocznie. No ale co to oznacza? To jest dużo, mało, średnio? Żebyśmy sobie odpowiedzieli na to pytanie, musimy mieć jakiś punkt odniesienia. Tym punktem odniesienia niech będą e, znajdujące się na podobnym poziomie rozwoju kraje kapitalistyczne, które także przechodziły industrializację, z tym, że w warunkach kapitalizmu. Tam typowe wartości dla uprzemysłowienia to było pięć do sześciu procent rocznie, czyli trzy razy mniej niż po urzeczywistnieniu socjalizmu w Związku Radzieckim. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku więc Związek Radziecki z mało znaczącego zaścianka Eurazji stał się drugą największą po U S A potęgą gospodarczą i przemysłową. Uruchomiono, zasadniczo dokonano gruntownego technologicznego przeobrażenia gospodarki, w wyniku czego te gałęzie produkcji nowoczesne, które dawniej istniały jedynie na Zachodzie, zostały na masową skalę uruchomione w kraju raz. Na przykład produkcja żelazostopów, metali nieżelaznych, samochodów, ciężarówek, traktorów czy też skomplikowanych obrabiarek. Widać to, statystyki tego widać także na przykład w niemal całkowitym wyeliminowaniu importu takich skomplikowanych urządzeń jak turbiny czy generatory. Często mówi się, że obrońcy klasy panującej lubią mówić, że industrializacja radziecka to wcale taki nie był sukces, bo wprawdzie osiągnięto naprawdę wysokie tempo wzrostu produkcji przemysłowej, natomiast no i tu jest generalnie kilka głównych zarzutów, które postaram się pokrótce omówić. Pierwszy jest taki, iż miało to nastąpić w sposób ekstensywny, natomiast gospodarka miała być skrajnie marnotrawna. I w tym zarzucie wprawdzie leży ziarnko prawdy, ze względu na to, że w pierwszym planie pięcioletnim wzrost faktycznie miał charakter ekstensywny, czysto ekstensywny, a wydajność pracy spadła. Dlaczego? Dlatego, że nastąpił masowy napływ niewykwalifikowanej siły roboczej ze wsi.
Natomiast socjalizm był urzeczywistniany po raz pierwszy w kraju, w którym nie istniała po prostu baza intelektualna do tego, aby móc wprowadzić skuteczne planowanie gospodarcze, więc siłą rzeczy było to po prostu niewykonalne. Jednakże nie mówi się o tym, że w drugim planie pięcioletnim nastąpiło gruntowne e, polepszenie sytuacji, w wyniku czego nawet po odjęciu, e, nawet po odjęciu e, kwestii odrabiania strat w pierwszej pięciolatce e, wydajność pracy rosła szybko i wzrost miał intensywny charakter, w wyniku czego wydajność pracy w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku była czterdzieści dwa, o czterdzieści dwa procent wyższa niż w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Także mówi się, iż co z tego, że gospodarka zaczęła e, iść do przodu, skoro nie przełożyło się to na poziom życia robotników. I tutaj nie zwracają uwagi na to, iż tak, owszem, tutaj ponownie w pierwszej pięciolatce do niego doszło. Natomiast jest to rzecz, która zachodzi w każdym, w każdym kraju, który zaczyna przechodzić industrializację. Także, a może, ale raczej przede wszystkim w krajach kapitalistycznych, które na tym samym etapie przechodziły industrializację. W Europie, która na początku dziewiętnastego wieku się industrializowała, ten spadek poziomu życia był znacznie większy. Ale nie tylko nie trzeba sięgać do dziewiętnastego wieku. Dwudziestowieczne przypadki szybkiego uprzemysłowienia państw kapitalistycznych, takie jak azjatyckie tygrysy czy Japonia, obfitowały w dramatyczne pogorszenie warunków życiowych, wyrażających na przykład takimi rzeczami w Japonii jak sprzedaż dzieci do niewoli czy córek do burdelu, żeby móc sobie pozwolić w ogóle na przetrwanie. No, takich rzeczy w Związku Radzieckim nie było, natomiast dano robotnikom pewną amortyzację tych pierwotnych wstrząsów, akumulacji w postaci takich rzeczy, których wtedy w krajach kapitalistycznych nie było, jak bezpłatna opieka zdrowotna, tania, tanie wyżywienie na stołówkach czy bezpłatna odzież fabryczna. To był pierwszy okres budownictwa socjalistycznego, kiedy przechodził on swoje, jedynie swoje początki. Bo mówimy o okresie przedwojennym, niemniej jednak główny cel industrializacji został osiągnięty. Przede wszystkim e, chodziło o to, żeby jak najbardziej zwiększyć produkcję przemysłu wojskowego, co się udało, choćby mamy taką, takie statystyki, e, że produkcja z czołgów czy samolotów radziecka w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku były dużo, dużo wyższe niż produkcja niemiecka. Przejdźmy jednak do... Czas mnie goni, więc nie będę mógł omówić okresu drugiej wojny światowej i powojennej odbudowy gospodarki. Z odbudowy gospodarki powiemy sobie tylko jedynie to, że nastroje, jakie w krajach kapitalistycznych panowały, to były takie, że tak bardzo zniszczony wojną kraj jak Związek Radziecki może, może za piętnaście, może za dwadzieścia lat odbuduje się.
Tak się nie stało, gdyż etap odbudowy zakończył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, a więc ledwie trzy lata po zakończeniu wojny. Natomiast jeżeli zobaczymy na odbudowę terenów, które były objęte działaniami wojennymi, to jest to tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, zaś w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku gospodarka radziecka była już znacznie większa niż, znacznie większa, dużo większa, to jest duża różnica w porównaniu do okresu przedwojennego. Co ciekawe, także bardzo się polepszył poziom życia, między innymi gwałtownie spadła umieralność noworodków, było znacznie więcej studentów czy lekarzy, znikły kolejki i niedobory. I wtedy rozpoczął się drugi okres budownictwa socjalistycznego, budownictwo lat pięćdziesiątych. Jest ono w dużej mierze inne niż budownictwo przedwojenne, gdyż tak, po pierwsze, te pierwotne wstrząsy, jakie towarzyszyły gwałtownemu przeobrażeniu społeczeństwa radzieckiego na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych, minęły. Lata pięćdziesiąte to były czasy bardziej spokojne. Po drugie, e, nie trzeba było już, e, aż takiego nacisku położyć pod, e, produkcję dóbr inwestycyjnych, ze względu na to, że potężna baza przemysłowa już została zbudowana. Po trzecie, wyciągnięto wnioski z niepowodzeń okresu przedwojennego. Po czwarte, znacznie podniesiono poziom intelektualny i kulturowy społeczeństwa. Więc, jeżeli chcemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy te niedomagania gospodarki radzieckiej w okresie przedwojennym to jest jakaś strukturalna cecha gospodarki planowej, musimy sprawdzić sobie, czy w latach pięćdziesiątych udało się to w jakiś sposób wyeliminować, poprawić sytuację. Generalnie to tak, w lat, i w latach pięćdziesiątych odniesiono większe sukcesy niż w latach trzydziestych. Ciężko określić, jak dokładnie szybko rozwijała się gospodarka radziecka w tamtym okresie, bo dla każdego okresu dane radzieckie są raczej niewiarygodne, no ale także dane zachodnie często, te, też często są tendencyjne i mają pewne braki metodologiczne. Za najbardziej wiarygodne uznaje się statystyki sporządzone przez rosyjskiego ekonomistę Grigorija Chanina. I on obliczył, że w latach pięćdziesiątych średnie tempo wzrostu dochodu narodowego w Związku Radzieckim wynosiło dziewięć przecinek cztery procent rocznie, co jak na tamte czasy było <laughs> kompletnie bezprecedensową dynamiką i do dzisiaj jedynie na palcach jednej ręki można policzyć kraje, które osiągnęłyby podobną dynamikę wzrostu, z tym, że wszystkie kraje, które osiągnęły kapitalistyczne podobną dynamikę wzrostu, mówimy o Chinach, Japonii, Niemczech i Tygrysach, osiągnęły ją w nieporównywalnie korzystniejszych warunkach do rozwoju niż Związek Radziecki w tamtym okresie. Więc tu jest ta zasadnicza różnica. Możemy uznać wzrost produkcji przemysłowej w okresie piątej pięciolatki, a więc lata pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć, o osiemdziesiąt pięć procent za wiarygodny. Jest to wówczas najszybszy wzrost na całym świecie, podobnie jak nie ma wtedy państwa kapitalistycznego, które by się równie szybko rozwijało jak Jak Związek Radziecki. W przeciwieństwie do lat trzydziestych, w latach pięćdziesiątych wraz ze wysokim wzrostem gospodarczym poszła też analogicznie spora poprawa warunków życiowych. Średnia długość życia wzrosła do sześćdziesięciu dziewięciu lat, czyli poziomu charakterystycznego dla najlepiej rozwiniętych państw zachodnich. Spożycie mięsa, mleka czy cukru wzrastało od półtora do ponad dwukrotnie. Kilkukrotnie wzrosła produkcja, konsumpcja dóbr użytku domowego. Ponad dwukrotnie wzrosła konsumpcja najdroższych rodzajów tkanin, bielizny czy wyrobów pończoszanych. Z tych statystyk można by podawać oczywiście więcej. Jedną z ciekawszych jest to, że w drugiej połowie lat pięćdziesiątych co czwarty obywatel Związku Radzieckiego dostał nowe mieszkanie, natomiast jakość, produko- natomiast jakość produkowanych mieszkań była wtedy tak wysoka, że nawet wedle dzisiejszych standardów tamte mieszkania, tak zwane stalinki, są uznawane za elitarne. Przede wszystkim jednak wzrost lat pięćdziesiątych miał jeszcze tę różnicę w porównaniu do wzrostu lat trzydziestych, iż on miał charakter intensywny. Wydajność pracy wzrosła ponad dwukrotnie w przeciągu lat pięćdziesiątych i odpowiadała za ponad osiemdziesiąt procent całego wzrostu gospodarczego. Tutaj właśnie gospodarka planowa w Związku Radzieckim wykazała się bardzo dużą innowacyjnością. Choćby na przykład trzy przecinek siedem raza wzrosła liczba nowych innowacji wprowadzonych do produkcji. Sztandarowe osiągnięcia, takie jak wystrzelenie Sputnika, czy też nieco później, na początku lat sześćdziesiątych lot Gagarina w kosmos. Inny przypadek z lat pięćdziesiątych pierwsza elektrownia jądrowa w Obnińsku, a także mniej znane przypadki jak pierwszy nawodny statek napędzany napędem atomowym, czy prototyp telefonu komórkowego. Komputery produkowane wtedy w Związku Radzieckim miały mniej więcej podobną jakość techniczną jak te produkowane w Stanach Zjednoczonych. Mówimy o latach pięćdziesiątych, tudzież osiągnięto e, najwyższy poziom e, produkcji przemysłu obrabiarek, czy też sprzętu radarowego i komunikacyjnego. E, Wydajność gospodarki widać na przykład w tak intensywnym wskaźniku jak spadek kosztów produkcji w piątej pięciolatce niemal o jedną czwartą. Interesującą rzeczą z perspektywy obywatela było to, iż w tamtym okresie przy, przeprowadzono równoczesne coroczne obniżki cen detalicznych, co było wielkim świętem dla ludności radzieckiej, z równoczesnym wzrostem zarobków, dzięki czemu płace realne osiągnęły kilkunastoprocentowe tempo wzrostu na początku lat pięćdziesiątych i pod koniec lat czterdziestych, licząc do momentu, kiedy już osiągnięto poziom przedwojenny. Dla porównania obecnie w Polsce jest to średnio dwa przecinek osiem procent rocznie.
Ale można by zadać pytanie, dlaczego, dlaczego to upadło? Dla, dlaczego ostatecznie Związek Radziecki nie istnieje i dlaczego się później pogrążył w stagnacji? Dlaczego ta sielankowa opowieść kończy się tak tragicznie? I standardową odpowiedzią typowego ekonomisty burżuazyjnego jest to, że Związek Radziecki do końca lat pięćdziesiątych rozwijał się tak szybko ze względu na ekstensywne rezerwy, jakie miał, natomiast rzekomo nieinnowacyjna gospodarka centralnie planowana miała nie sprostać wyzwaniu intensywnego wzrostu gospodarczego. Ale to już sobie obaliliśmy, bo powiedzieliśmy, że w latach pięćdziesiątych mieliśmy do czynienia z intensywnym wzrostem. Szukajmy więc dalej. Niektórzy mówią, że w latach pięćdziesiątych można było tak pomyślnie rozwijać gospodarkę ze względu na kilka czynników. Po pierwsze sprzęt, jaki został z Lend-Lease, po drugie reparacje wojenne i po trzecie kradzież dokumentacji technicznej z Niemiec i Japonii. Nie mam czasu bardzo się nad tym rozdrabniać, jednakże również ta teza nie zdaje egzaminu, choćby ze względu na to, iż utylizacja sprzętu z reparacji Lend-Lease nie pokrywa się z, nie koreluje z momentem spadku tempa rozwoju gospodarczego, czy też jak sprawdzimy sobie jej udział w rozwoju gospodarczym, na przykład podaż maszyn, to jest ona znikoma. Więc musimy znaleźć jeszcze jakieś inne wyjaśnienie, dlaczego tak się stało. Otóż okazuje się, że tak naprawdę no to gospodarka planowa, gospodarka nakazowo-rozdzielcza nie spowolniła. Otóż jeżeli przyjrzymy się dokładnie krajowi rad, to okaże się, że yy, mniej więcej po śmierci Stalina, no wiadomo, wybuchła walka o władzę. Dwie mniej więcej przeciwstawne frakcje w partii zaczęły walczyć o to, kto ma objąć schedę po zmarłym przywódcy. Ostatecznie wygrała frakcja na czele z Nikitą Chruszczowem, która, jak się okazuje, miała, nie owijając w bawełnę, kontrrewolucyjne zamiary. W czym się to wyrażało? Otóż po owocach ich poznacie. A więc tak. Wiemy, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Chruszczow dokonał rozbicia ogólnonarodowego kompleksu planistycznego na sto regionalnych rad planowania nazywanych sownarchozami. I jako tako władza co do ustalania planu gospodarczego zaczęła leżeć przede wszystkim na tych regionalnych radach planowania, co sparaliżowało system centralnego planowania gospodarką i doprowadziło ostatecznie do spo-, do spowol-,
Towarzyszu?
Ile mam?
Będzie jeszcze czas na dyskusję potem, to...
Pięć minut.
Mhm.
Pięć minut. E, przepraszam, będę musiał to w telegraficznym skrócie opowiem resztę. Nie, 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 niewiele mi zresztą wysłało.
Wątek jest długi, co?
Zostało. E, podam przykład. E, weźmy, weźmy na przykład jakiś surowiec, który znajduje się w regionie X, a potrzeba go w regionie Y. W poprzednio istniejącym systemie socjalistycznym w Związku Radzieckim problem był banalny. Po prostu rozdysponowano w ramach ogólnoplanowego kraju planu e, surowiec z regionu Y do surowca w regionie X. Teraz staje się to niemożliwe, natomiast surowiec staje się potrzebny. W jaki sposób jest go pozyskiwano? Otóż e, dyrektor z tamtego regionu dzwonił do swojego kolegi w, w sąsiednim regionie i prosił go, czy mógłby on sprzedać mu ten surowiec, a on w zamian wymieniał się jakimś sprzętem, którego zaś ten potrzebuje. W ten sposób de facto wymiana rynkowa zaczęła wypierać centralne planowanie. Zaś jednak najbardziej przełomowym momentem był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, kiedy pod auspicjami świeżo upieczonego premiera Aleksieja Kosygina doszło do wcielenia programu deform gospodarczych ekonomisty Esfieja Libermana. Zasadniczym, zasadniczo to można powiedzieć, iż od tamtej pory gospodarka straciła planowy charakter, jako że e, ciężar ustalenia planu gospodarczego główny zszedł na przedsiębiorstwo, konkretnie na dyrektora przedsiębiorstwa, któremu oficjalnie powierzono, e, powierzono kierunek wykorzystania środków finansowych i materialnych, natomiast e, władza centralna miała jedynie ten plan przyklepać, miała go przyklepać, że jest, co było czystą formalnością, co było czystą formalnością, zaś nowym regulatorem produkcji stał się zysk definiowany identycznie jak w zakładach kapitalistycznych i nawet w oficjalnych radzieckich materiałach mamy wspomniane, że od momentu reformy z sześćdziesiątego piątego roku to zysk stał się głównym regulatorem produkcji. I mamy też inne powody, dla których to są główne, choć nie jedyne powody, dla których można sądzić, iż w dużej mierze po prostu na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych gospodarka radziecka zasadniczo straciła socjalistyczny charakter i spowolnienie, jakie nastąpiło w latach sześćdziesiątych, a następnie stagnacja lat siedemdziesiątych, wynikały z demontażu socjalizmu, a nie były skutkiem istnienia socjalizmu. Wiem, że już nie mam czasu, a zdążyłem już powiedzieć najważniejsze rzeczy, więc dziękuję za uwagę wszystkim.